Zaufanie bywa bronią obosieczną. W świecie ambicji i marzeń literackich, gdzie każdy walczy o swoje miejsce, ja zostałam uderzona w najczulszy punkt – moją własną twórczość. To historia zdrady tak głębokiej, że prawie mnie złamała. Ale jest to też historia zemsty, która dopiero się zaczyna. Zanim zaczniemy tę niesamowitą historię, nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanał i dać nam znać w komentarzach, skąd słuchasz tej opowieści. Nazywam się Zofia. Przez ostatnie trzy lata moje życie kręciło się wokół dwóch rzeczy. Parzenia kawy w małej kawiarni na Mokotowie i pisania. Pisanie było tą ważniejszą częścią. Moja książka Echa Muranowa była moją obsesją, moją ucieczką i, jak wierzyłam, moją przyszłością. To nie była zwykła powieść. To był hołd dla miasta, które kocham, Warszawy, ale opowiedziany przez pryzmat szeptów i tajemnic kamienic, które przetrwały wojnę. Włożyłam w to każdą uncję mojej duszy, każdą wolną chwilę i ostatnie oszczędności, żeby tylko móc pisać. Beata pracowała w tej samej kawiarni. Zaczęła pół roku po mnie. Była szybka, inteligentna i zdawała się rozumieć moją pasję. Obie aspirowałyśmy. Obie chciałyśmy wyrwać się zza ekspresu do kawy. Różnica polegała na tym, że ja miałam gotowy rękopis, a ona, jak twierdziła, blokadę twórczą. Nasza przyjaźń rozkwitła przy resztkach cistek i na wspólnych papierosach na zapleczu, podczas których narzekałyśmy na klientów. Zośka, ty masz prawdziwy talent, mówiła mi, kiedy czytała wczesne fragmenty, które jej pokazywałam. To jest niesamowite. Musisz to wysłać. Była moim największym wsparciem. Kiedy w końcu zdobyłam zainteresowanie dużego wydawnictwa, Novus, Beata była pierwszą osobą, której o tym powiedziałam. Świętowałyśmy tanim winem w moim małym mieszkaniu w bloku z wielkiej płyty, a ona trzymała wydrukowany rękopis, jakby to była Biblia. Przeczytam to jeszcze raz. Wyłapię ostatnie literówki. Zaoferowała. Jesteś aniołem, Beata. Odpowiedziałam, nie wiedząc, że właśnie podałam klucze do mojego życia diabłu. Dwa tygodnie później nadszedł telefon. Nie od Beaty, ale od redaktor naczelnej z Novus, pani Chmielewskiej. Jej głos, zwykle ciepły i zachęcający, był teraz zimny jak lód na powierzchni Wisły w styczniu. Pani Zofio, musimy się spotkać. Natychmiast. Chodzi o pani książkę. Serce podskoczyło mi do gardła. Natychmiast. Może chcą podpisać umowę od ręki. Może tak bardzo im się podobało. Gdy weszłam do ich szklanego biurowca w centrum, przywitał mnie nie uśmiech, ale kamienna twarz recepcjonistki. W sali konferencyjnej czekała pani Chmielewska i mężczyzna w garniturze, którego nie znałam, prawnik wydawnictwa. Na stole leżały dwa rękopisy. Jeden mój, ten, który im wysłałam. Drugi wyglądał identycznie. Pani Zofio, zaczęła Chmielewska, przesuwając ten drugi egzemplarz w moją stronę.
Otrzymaliśmy to zgłoszenie dwa dni temu. Proszę mi wytłumaczyć, dlaczego zarejestrowała pani prawa autorskie do tej samej treści pod innym nazwiskiem, zaledwie tydzień po naszym pierwszym spotkaniu. Otworzyłam usta, ale nie wydobył tam się z nich żaden dźwięk. Na okładce drugiego egzemplarza, w miejscu, gdzie powinno być moje imię i nazwisko, widniało Beata Kotowska. To, to pomyłka. Wyjąkałam, czując, jak krew odpływa mi z twarzy. To jest moja książka. Beata. Beata jest moją przyjaciółką. Ona tylko... Ona miała to przeczytać, poprawić. Prawnik chrząknął. Pani Kotowska zarejestrowała utwór w systemie ochrony praw autorskich trzy tygodnie temu. Pani zrobiła to samo, ale dwa tygodnie temu. Jej zgłoszenie jest wcześniejsze. Co gorsza, pani Kotowska dostarczyła nam dowody, w tym korespondencję mailową, gdzie dzieli się pani swoimi pomysłami, a pani dziękuje jej za inspirację. Wygląda na to, że to pani jest stroną, która pożyczyła tekst. Poczułam mdłości. Te maile. To były fragmenty, które wysyłałam Beacie, prosząc o opinię. Jej odpowiedzi, pełne świetny pomysł, Zośka. No teraz wyrwane z kontekstu wyglądały jak, jakbym to ja kradła jej pracę. Ona to wszystko zmanipulowała, szepnęłam, patrząc na ich niewzruszone twarze. Ja pisałam to przez trzy lata. Mam wersje robocze, notatki. Pani Kotowska również ma notatki. Przerwała mi Chmielewska. I, co najważniejsze, ma wcześniejszą datę rejestracji. Pani Zofio, jest nam niezmiernie przykro. Novus nie może być powiązane z takim skandalem. Nasza oferta jest oczywiście nieaktualna. Co więcej, musimy zażądać zwrotu zaliczki w wysokości dwudziestu tysięcy złotych, którą pani wypłaciliśmy. Dwadzieścia tysięcy złotych. Pieniądze, których już dawno nie miałam. Wydałam je na opłacenie czynszu z góry, żeby móc skupić się na ostatnich poprawkach. To jest koszmar, powiedziałam, czując, jak łzy palą mnie pod powiekami. To jest moja książka. Prawnik wstał. Formalnie w tej chwili to jest książka pani Kotowskiej. Radzę skontaktować się z prawnikiem, zanim publicznie zacznie pani wysuwać oskarżenia o plagiat. Mogłaby pani skończyć z pozwem o zniesławienie. Wyrzucili mnie. Wyszłam na tętniące życiem ulice Warszawy, ale czułam się jak duch. Świat stracił kolory. Straciłam książkę. Straciłam marzenia. I byłam zadłużona na dwadzieścia tysięcy. Musiałam ją zobaczyć. Musiałam usłyszeć to od niej. Pojechałam prosto do kawiarni. Beata była za ekspresem, śmiejąc się z klientem. Kiedy mnie zobaczyła, jej uśmiech na chwilę zniknął, ale zaraz wrócił, teraz pełen jadu. Poprosiła o przerwę i wyszła ze mną na zaplecze, wciąż w fartuchu. Ty, suko! Krzyknęłam, zanim zdążyłam się powstrzymać. Jak mogłaś? Trzy lata mojego życia, moja książka. Beata wzruszyła ramionami, odpalając papierosa.
Jej spokój był przerażający. Spokojnie, Zośka. Nie denerwuj się tak, bo ci żyłka pęknie. Ty mnie zniszczyłaś. Ukradłaś mi wszystko. Wydawnictwo mnie ściga o dwadzieścia tysięcy. Spojrzała na mnie, a w jej oczach była pogarda, której nigdy wcześniej nie widziałam. Potraktuj to jako kosztowną lekcję. Świat tak działa. Dobre pomysły są kradzione każdego dnia. Podeszła bliżej, zaciągając się dymem. Miałaś talent, to prawda, ale nie masz tego, co jest potrzebne, żeby przetrwać. Jesteś zbyt miękka, zbyt ufna. Zgasiła papierosa o ceglaną ścianę. A co do książki, cóż, powinnaś pisać szybciej następnym razem. Obróciła się i wróciła do środka, zostawiając mnie trzęsącą się z wściekłości i upokorzenia. Stałam tam, w śmierdzącej alejce za kawiarnią i czułam, jak moje serce pęka. Miała rację. Byłam miękka, byłam ufna, ale kiedy tak stałam, w moim umyśle coś się zmieniło. Wściekłość zastąpiła rozpacz. Zimna, kalkulująca furia. Ona myśli, że wygrała, bo ma wydawnictwo. Myśli, że wygrała, bo ma wcześniejszą datę rejestracji. Myśli, że ukradła książkę zwykłej baristce. Wyciągnęłam telefon. Moje palce drżały, ale głos miałam już stabilny. Wybrałam numer. Cześć, Kinga, powiedziałam, gdy odebrała. Kinga, moja starsza siostra, moja tarcza i mój miecz. Zośka, co się stało? Brzmisz okropnie. Zostałam oszukana. Ktoś ukradł mi książkę i całe moje życie. W słuchawce zapadła cisza. A potem głos Kingi, który znałam z dzieciństwa, kiedy stawała w mojej obronie na placu zabaw, tylko teraz był o wiele groźniejszy. Głos najlepszej prawniczki od własności intelektualnej w tym mieście. Powiedz mi wszystko. I nie pomijaj żadnego szczegółu. Dotarcie do biura Kingi było jak przejście przez portal do innego świata. Moje życie toczyło się w rytmie brzęku filiżanek i zapachu stęchłych książek w moim małym mieszkaniu. Jej świat to śródmieście, ostatnie piętro szklanego wieżowca, z którego Warszawa wyglądała jak misternie zaplanowana makieta, a nie chaos, który czułam w środku. Kancelaria, Wójcik and partnerzy, pachnia drogą kawą i sukcesem. Wszystko było tu ciche, stonowane, od szarej, minimalistycznej recepcji po bezgłośne kroki asystentki, która zaprowadziła mnie do gabinetu Kingi. Kinga stała przy oknie, odwrócona do mnie plecami, w idealnie skrojonym granatowym kostiumie. Była starsza ode mnie o osiem lat i posiadała całą pewność siebie, której mnie brakowało. Kiedy się odwróciła, jej twarz była profesjonalnie obojętna, ale w oczach widziałam ten błysk, ten sam, który pojawiał się, gdy jako nastolatka ustawiała do pionu chłopaków, którzy mi dokuczali. Jesteś blada jak ściana, stwierdziła, zamiast powitania wskazując na skórzany fotel. Asystentka przyniesie ci wody. Mów. I mówiłam. Wylałam z siebie wszystko. O Beacie, o fałszywym wsparciu, o rękopisie, o spotkaniu w Novus. Kiedy doszłam do długu na dwadzieścia tysięcy złotych, mój głos się załamał. Ale kiedy powtórzyłam ostatnie słowa Beaty, powinnaś pisać szybciej następnym razem, zobaczyłam, jak palce Kingi zacisnęły się na eleganckim, metalowym długopisie. Przez długą chwilę milczała, stukając tym długopisem o blat biurka. Dźwięk był jedynym, co przerywało ciszę. Dobrze, powiedziała w końcu, a jej głos był spokojny, niemal chirurgiczny. Sytuacja jest zła. Nie będę cię oszukiwać. W prawie własności intelektualnej pierwsza flaga ma ogromne znaczenie. Ona zarejestrowała utwór przed tobą. W oczach prawa, na ten moment, ona jest autorką, a ty próbujesz jej zaszkodzić. Ale to kłamstwo! Krzyknęłam, czując nową falę paniki. Myślałam, że mi pomożesz. Pomogę ci, przerwała mi ostro, podnosząc na mnie wzrok. Jej oczy były zimne. Pomogę ci ją zniszczyć, ale musisz przestać myśleć jak ofiara, a zacząć myśleć jak mój klient. Emocje nas teraz nie interesują. Interesują nas fakty i dowody. Wstała i zaczęła krążyć po gabinecie. Beata popełniła jeden zasadniczy błąd. Myślała, że kradnie od Zofii, baristki. Nie wiedziała, że kradnie od siostry Kingi Wójcik. Zatrzymała się. Ona ma rejestrację, ale ty masz coś, czego ona nigdy nie będzie miała. Masz proces twórczy. Ona ma gotowy produkt. A my udowodnimy, że ona nie byłaby w stanie napisać nawet notatki na lodówkę w tym stylu. Podeszła do tablicy i markerem napisała dwa słowa. Autorstwo versus rejestracja. Olejemy jej rejestrację. Zaatakujemy samą istotę jej twierdzenia, że jest autorką. Ona myśli, że te sfałszowane maile to jej tarcza? Zrobimy z nich broń przeciwko niej. Ale potrzebuję amunicji. Twojej amunicji. Usiadła naprzeciwko mnie. Od dzisiaj twoim jedynym zadaniem jest zbieranie dowodów. Nie chcę gotowego rękopisu. Chcę bałagan. Chcę każdą wczesną wersję. Każdy plik tekstowy, który nazwałaś bzdury rozdział trzego. Chcę historię edycji z twojej chmury. Chcę pliki z twojego starego laptopa. Jaku z datami utworzenia sprzed roku teku dwóch, trzech lat. Chcę notatki na serwetkach, jeśli je masz. Chcę zdjęcia z bibliotek, w których robiłaś research. Chcę zobaczyć ewolucję każdego zdania. Mówiła szybko, precyzyjnie, a ja po raz pierwszy od wyjścia z Novus poczułam, że mogę oddychać. To nie była nadzieja, to była zimna determinacja. Ale co z Novus? Co z tymi pieniędzmi?
Kinga uśmiechnęła się, ale ten uśmiech nie dotarł do jej oczu. Dwadzieścia tysięcy. To najmniejszy problem. Na razie nic nie płać. Nic nie podpisuj. Nie odbieraj od nich telefonów. Mój zespół wyśle do nich pismo jeszcze dzisiaj. Novus jest teraz w bardzo niewygodnej pozycji. Wydali zaliczkę na podstawie, jak się okaże, skradzionego materiału. Oni nie są twoim wrogiem, Zośka. Oni są naszym pierwszym i najważniejszym świadkiem. Przerwała na chwilę. Co więcej, Beata na pewno będzie chciała przyspieszyć publikację. W końcu ma już gotową książkę. Pozwólmy jej. Niech się wygodnie rozsiądzie. Niech podpisze kontrakt. Niech udzieli wywiadu. Zmarszczyłam brwi. Dlaczego? Mamy ją powstrzymać. Nie, my nie chcemy jej powstrzymać. My chcemy, żeby jej upadek był jak najbardziej spektakularny i jak najdroższy. Im wyżej wejdzie, tym boleśniejszy będzie upadek. Proces o naruszenie praw autorskich to jedno, ale proces o odszkodowanie, kiedy książka jest już w druku, kiedy wydawnictwo zainwestowało w marketing, wtedy mówimy o kwotach, których ona nie spłaci do końca życia. Patrzyłam na moją siostrę, na kobietę, która dzieliła ze mną pokój w bloku, a która teraz mówiła o niszczeniu czyjegoś życia z takim samym spokojem, z jakim zamawiała lunch. Ona nie wie, co ją czeka, szepnęła Kinga, bardziej do siebie niż do mnie. Ona myśli, że to gra w literaturę, a ja właśnie wprowadziłam ją do finału prawniczej Ligi Mistrzów i idzie na nią cały mój zespół. Podała mi notes. Idź do domu, Zośka. Zrób listę każdego, kto wiedział, że piszesz tę książkę. Każdego, komu o niej opowiadałaś. Znajdź każdą wersję pliku. Przynieś mi wszystko jutro rano. Ja zajmę się resztą. Gdy wychodziłam z jej biura, czułam się inaczej. Złość wciąż paliła, a upokorzenie wciąż bolało, ale nie. Byłam już sama. Płacz został zastąpiony przez skupienie. Beata ukradła mi moją historię, ale moja siostra miała napisać jej druzgocący epilog. Zaczęłam kopać. Zaczęłam szukać każdego cyfrowego śladu, każdej notatki. Wróciłam do mojego małego mieszkania nie jako ofiara, ale jako główny świadek w procesie o moją własną duszę. Kolejne trzy miesiące były najdziwniejszym i najtrudniejszym okresem w moim życiu. Za radą Kingi wróciłam do pracy w tysiące tysięcy kawiarni. Musiałam udawać, że nic się nie stało. Co gorsza, Beata też wróciła. Zwolniła się dosłownie tydzień po naszej konfrontacji na zapleczu, ale teraz, gdy Novus oficjalnie ogłosiło jej debiut, wpadała czasem he po staroświecku, po kawę. Wchodziła w aurze sukcesu, ubrana w nowe, drogie płaszcze, których z pewnością nie kupiła za pensję baristki. Patrzyła na mnie z mieszanką litości i triumfu, zamawiając swoje latte. Zośka, widzę, że wciąż tu jesteś, mówiła na tyle głośno, by inni słyszeli. Wiesz, jak tylko Echa Muranowa trafią na półki, może znajdę ci jakąś robotę jako asystentka. Trzeba sobie pomagać. Za każdym razem, gdy to robiła, czułam, jak zaciskają mi się pięści pod ladą.
Ale widziałam też w jej oczach cień nerwowości. Moje milczenie ją niepokoiło. Nie krzyczałam, nie płakałam, nie błagałam. Po prostu robiłam jej kawę. Podawałam z najbardziej obojętnym uśmiechem, na jaki było mnie stać, i mówiłam sześć pięćdziesiąt złotych, proszę. W międzyczasie moje wieczory należały do Kingi. Przekopałyśmy się przez trzy lata mojego cyfrowego życia. Zespół informatyków Kingi odzyskał usunięte pliki z mojego starego dysku twardego. Zebrałyśmy ponad dwa terabajty danych. Każdą wersję, każdą notatkę z datą i godziną, każdą edycję w chmurze. Porównaliśmy to z jedynym plikiem, który Beata miała, moją ostateczną wersją. Ona ma zdjęcie gotowego tortu, powiedziała Kinga, przeglądając ostatnie raporty. My mamy zdjęcia mąki, jajek, brudnej miski, włączonego piekarnika i pięciu nieudanych prób, zanim wyszedł idealny. Beata nie wiedziała, że cisza przed burzą była celowa. Czekaliśmy. Kinga śledziła każdy jej ruch. Czekałyśmy, aż Novus zainwestuje, a zainwestowali grubo. Okładka była piękna, marketing agresywny. Zapowiedzieli premierę w głównym Empiku w Złotych Tarasach. W dzień premiery, godzinę przed rozpoczęciem wydarzenia, Beata była na szczycie świata. Udzielała wywiadu dla małej stacji radiowej, śmiejąc się i opowiadając o swoim trudnym procesie twórczym. Dokładnie w tej samej chwili kurierzy z kancelarii Kingi dostarczyli pozwy. Jeden do Beaty Kotowskiej, do jej nowego, wynajętego mieszkania na Powiślu. I drugi, znacznie grubszy, do zarządu wydawnictwa Novus. Pozew przeciwko Beacie dotyczył naruszenia praw autorskich, oszustwa i żądania natychmiastowego wstrzymania dystrybucji. Pozew przeciwko Novus był bardziej formalny. Było to zawiadomienie o sporze prawnym dotyczącym tytułu, które skutecznie zamrażało wszelkie zyski ze sprzedaży i informowało ich, że stali się wspólnikami w publikacji kradzionego dzieła. Następnego dnia mój telefon eksplodował. Dzwoniła pani Chmielewska z Novus. Jej głos drżał z furii. Pani Zofio, dlaczego nie powiedziała pani, że pani siostrą jest Kinga Wójcik? Bo nie pytała pani, kim jest moja siostra? Odpowiedziałam spokojnie, powtarzając słowa, które kazała mi zapamiętać Kinga. Pytała pani o dowody. Moja siostra właśnie je pani dostarczyła. Spotkanie mediacyjne odbyło się tydzień później w kancelarii Kingi. To była moja ulubiona część. Beata przyszła ze swoim prawnikiem. Wyglądał na kogoś, kto zazwyczaj zajmuje się mandatami za parkowanie, nieskomplikowanymi sprawami o własność intelektualną. Był spocony i wyraźnie przerażony reputacją Kingi. Beata wciąż próbowała grać. To jest absurdalne, prychnęła. Zośka jest po prostu zazdrosna. Kinga nawet na nią nie spojrzała. Zwróciła się do jej prawnika. Pani Kotowska, zaczęła Kinga, a jej głos wypełnił salę konferencyjną lodem.
Wraz z podpisaniem umowy z Novus zagwarantowała im pani w klauzuli, że jest jedyną autorką dzieła. Zgadza się? Prawnik Beaty przełknął ślinę. Tak, to standardowa procedura. Świetnie. Kinga wcisnęła przycisk na pilocie. Na wielkim ekranie za nią pojawił się dokument. To jest historia edycji pliku Echa, Muranowa, finalny, docs z komputera pani Kotowskiej, utworzony szóstego marca. Ostatnia modyfikacja, szóstego marca. Czas pracy nad plikiem zero. Został skopiowany. Przełączyła slajd. A to, powiedziała, gdy na ekranie pojawiła się skomplikowana mapa drzewa plików. To jest historia edycji mojej klientki. Zaczyna się trzy lata temu. Mamy jeden tysiąc czterysta pięćdziesiąt osiem zapisanych wersji, śledzonych przez system kontroli wersji i kopie zapasowe w chmurze. Mamy metadane, które pokazują, że postać, którą pani Kotowska nazywa Janusz, przez pierwsze dwa lata pisania nazywała się Piotr. Moja klientka zmieniła to imię czternastego stycznia ubiegłego roku o dwudziestej trzydzieści cztery w nocy, po przeczytaniu artykułu o architekturze tamtego okresu. Kinga wstała i podeszła do Beaty, która była teraz tak blada, jak ja byłam w biurze Novus. Więc, pani Kotowska, szepnęła Kinga, proszę nam opowiedzieć, kim był Piotr. Beata otworzyła usta. Nic, nie miała pojęcia. Ukradła gotowy produkt, nie znając procesu. Została zdemaskowana. Jej prawnik rzucił długopisem: idziemy na ugodę. Och, nie, uśmiechnęła się Kinga. Nie jesteście w pozycji, by negocjować. Oto, co się stanie. Novus już wycofał książkę z dystrybucji. Złożą przeciwko pani pozew regresowy o zwrot zaliczki, zwrot kosztów druku i marketingu, a także o odszkodowanie za straty wizerunkowe. Mówimy tu o kwocie rzędu trzystu tysięcy złotych. Beata wydała z siebie zduszony dźwięk. Następnie Karnia kontynuowała Kinga, moja klientka. Żądamy stuprocentowego przekazania praw do tytułu publicznych przeprosin we wszystkich mediach, w których udzieliła pani wywiadu oraz pełnego odszkodowania za straty moralne i finansowe. Co sprowadza nas do pani długu wobec mojej klientki, dwadzieścia tysięcy, które Novus próbowało od niej wyegzekwować, plus koszty prawne. Razem kolejne sto tysięcy. Nie mam takich pieniędzy, krzyknęła Beata. Wiem, powiedziała Kinga, ale będzie pani miała całe życie, żeby je spłacać. Rok później siedziałam w tym samym Empiku w Złotych Tarasach, ale tym razem byłam po drugiej stronie stołu. Przede mną piętrzył się stos książek. Na okładce widniał tytuł Echa Muranowa, a pod nim moje imię Zofia. Po batalii prawnej Novus chciało wydać moją książkę w ramach przeprosin. Kinga poradziła mi, abym odrzuciła ofertę.
Zamiast tego zaniosłyśmy historię, wraz z całą medialną otoczką skandalu, do ich największego konkurenta. Wydali ją jako główny tytuł jesieni. Stała się bestsellerem. Kolejka ludzi po autograf była długa. Podpisywałam egzemplarze, uśmiechając się, aż bolały mnie policzki. W pewnym momencie podniosłam wzrok. Przez szklaną witrynę sklepu na zewnątrz, w chłodzie listopadowego popołudnia, stała ona, Beata. Wyglądała fatalnie. Ubrana w cienką kurtkę. Rozdawała ulotki jakiejś pizzerii. Jej twarz była szara ze zmęczenia i upokorzenia. Nasze oczy spotkały się przez szybę. Triumf, który widziałam w kawiarni, zniknął. Została tylko pustka. Sąd ogłosił jej bankructwo sześć miesięcy temu. Straciła wszystko. Przez chwilę patrzyła na mnie, na kolejkę ludzi czekających na mój podpis, na stosy moich książek. Potem odwróciła się i zniknęła. W tłumie na stacji metra. Opuściłam wzrok na książkę przede mną. Przypomniałam sobie jej słowa. Dobre pomysły są kradzione każdego dnia. Powinnaś pisać szybciej następnym razem. Miała rację. Świat jest brutalny, a dobre pomysły są kradzione, ale nie doceniła jednej rzeczy. Talent można próbować ukraść, ale głosu nie da się uciszyć. Zwłaszcza gdy twoja siostra jest najlepszą adwokatką w mieście. Podniosłam długopis i podpisałam kolejną książkę.